Dzień dobry kochani, tu Ania Zielińska. Dzisiaj kontynuujemy home tour po naszym pięknym nowym domu na Mazowszu. No i dzisiaj pokażemy Wam serce domu, czyli naszą kuchnię, gdzie wszyscy wiecie, jak to w kuchni. Siedzą, jedzą, gadają, gotują, spędza się tutaj najwięcej czasu. Zanim zaczniemy, zachęcam Was, po, zaobserwujcie nasz profil na Instagramie. Tam Szymon wrzuca bardzo dużo pięknych zdjęć z domu, z ogrodu, więc myślę, że warto. Przypominam też, że w opisie filmu znajdziecie linki do Buy Coffee i do Patronite'a, gdybyście mieli ochotę nas wspomóc, czy jakąś kwotą, czy wirtualną kawą, to będzie nam szalenie miło. Ja mam też taką prośbę osobistą od siebie. Jeżeli jest wśród Was ktoś z Mazowsza, to bardzo proszę, podeślijcie mi czy w komentarzu, czy na Instagramie w wiadomości prywatnej jakieś fajne przepisy na lokalną kuchnię, bo bardzo chciałabym spróbować. Ja uwielbiam regionalizmy. Tutaj nadstawiam ucha na mazurzenie, o którym uczyłam się w liceum, ale lubię też poznawać poszczególne regiony przez kuchnię, przez właśnie gotowanie, więc jak macie jakieś typowo mazowieckie przepisy, to bardzo proszę, podeślijcie, chętnie wypróbuję, a my już zaczynamy room tour kuchnia.
We were made for each other to hold on to. I was carved out of redwood beneath your moon. I was birthed in the mountains under the sun. Something's changed, you can't see my face in the crowd no more.
Tutaj jest ewidentnie serce serca, czyli serce kuchni, serce dzwonu, piękna, stara kuchnia kaflowa. Oczywiście raczej myślę, że nie będziemy aż tak hardkorowi, żeby jej używać do gotowania, natomiast no, na pewno jest tutaj niewątpliwym atutem dekoracyjnym. Powiem Wam szczerze, że na samym początku, jak oglądałam zdjęcia z tego domu, zanim go kupiliśmy, to miałam taki plan, żeby jednak docelowo ją zlikwidować albo zostawić tylko te plecki, a zlikwidować tę część, bo bałam się, że będę tutaj mieć trochę za mało miejsca na, wiecie, blat roboczy, na krojenie, przygotowywanie potraw i tak dalej. Bałam się też, że będzie nam tutaj ciasno w sześć osób. Mieliśmy też plan na zakup takiej fajnej lodówki dwudrzwiowej. Może ktoś z Was widział, że się robi tam puk puk <laughs> i ona się zaświeca. No a to by wymagało właśnie zlikwidowania tej części. I ogólnie taka byłam trochę, że no super mieć taką kuchnię, ale że jednak bym wolała mieć tutaj więcej właśnie takiej roboczej i nowoczesnej przestrzeni. No ale oczywiście jak tu przyjechałam, to już koniec. Już po prostu po dwóch dniach stwierdziliśmy z wieczorem z Szymonem, że no nie ma siły, po prostu nie będziemy tego usuwać, bo to jest zbyt ładne, zbyt nam się podoba. I jaki tutaj jest plan? Mamy w planach, to Szymona mama wymyśliła, szalenie mi się ten pomysł spodobał, położyć tutaj na tę część taką żeliwną szybę taką ciemną, brązową, oczywiście na wymiar ładnie podocinaną i oszlifowaną, żeby było tak bardziej, wiecie, ładnie i gładziutko, lepiej też do czyszczenia. No i tutaj generalnie powiem Wam, że bardzo mi się ta część przydaje. I mimo, że tutaj no to, to nie jest takie aż idealne do jakiegoś krojenia i tak dalej, bo jest za nisko troszeczkę, to jest wspaniałe miejsce, żeby przechowywać właśnie plony z ogrodu. Tutaj mamy obecnie orzechy, ale oczywiście w lecie tu będzie, mam nadzieję, bardzo dużo naszych pomidorów, sałat, ziół, tych wszystkich plonów, które nazbieramy. To jest cudowne miejsce, żeby to tutaj trzymać w jakichś właśnie dekoracyjnych koszach czy misach. A ja tutaj mamy też chleb, żeby był pod ręką, a ja też mam bardzo dobre tutaj miejsce na wyrastanie moich chlebów. Ja tutaj dosyć często piekę chleby, może nie codziennie, ale powiedzmy co drugi, co trzeci dzień. I to jest bardzo dobre miejsce, żeby tu sobie tą misę wielką, w której wyrasta ciasto przez noc, położyć, przykryć lnianą ściereczką. Jeszcze przykrywam tą pokrywką, żeby nikt mi tam łapy nie położył, się nie oparł. Tu mam głównie oczywiście dzieci na myśli. Więc bardzo dobrze tutaj to jest, to nikomu tu nie zawadza, nie przeszkadza, więc na pewno ta kuchnia zostaje. No i tak jak widzicie, sobie ją też zagospodarowaliśmy tak użytkowo. To jest bardzo fajny reling na ściereczki, żeby były pod ręką. Jest bardzo dużo haczyków, więc jakieś podręczne takie chochelki, tego typu rzeczy mogą sobie wisieć. No a z takich dekoracyjnych rzeczy to wprowadziła się tutaj Szymona mama ze swoją kolekcją dzbanuszków. Ona kiedyś zbierała takie właśnie małe dzbanuszki. Tutaj ma z Portugalii przywiezione kiedyś chyba przez Szymona. Wiszą też nasze kafelki, które kiedyś wyszperałam w antykwariacie we Wrocławiu. To są kafle holenderskie obite drewnianą ramką. Jakoś mi tu, nam tutaj idealnie podpasowały. No jest, ja sobie poustawiałam też moje książki, z których najczęściej korzystam właśnie do pieczenia chleba. E, oczywiście jest nasza piękna, duża Maryjka jeszcze z, ze Skwierzyńskiej. Generalnie Maryjek tutaj jest dużo, trochę, trochę się śmieję, że takie się zrobiło sanktuarium, ale no co ja poradzę, że ja lubię bardzo i tutaj ta kuchnia to jest taka najbardziej, przez ten właśnie piec, który nadaje charakteru, to jest taka najbardziej wiejska część tego domu, wiejska w tym oczywiście takim pięknym tego słowa znaczeniu, więc jakoś te Maryjki tutaj po prostu aż się proszą, żeby tu były. Na górze pieca zamieszkał Scindapsus trebi, zobaczymy, czy mu tu nie będzie za ciemno, na razie sobie stoi i sobie radzi. No i mam też swoje tureckie młynki do soli, do pieprzu. One, słuchajcie, działają bardzo źle, <laughs> nie da się w nich nic za bardzo zmielić, ale są ładne, więc sobie stoją. A obok jest, jest jeszcze Szymona rodziców taki stary, zabytkowy młynek.
do mielenia maku, więc też no, pewnie czasem użyjemy, ale głównie tutaj pełni funkcję dekoracyjną, więc to jest taki zakątek z jednej strony jak najbardziej użytkowy, bo właśnie orzechy, docelowo też warzywa z ogrodu i, i chlebek, ale też jak najbardziej dekoracyjny. No i no już wiem, że nie ma szans, no nie pożegnamy się z, się z tym piecem, on tutaj na pewno zostanie. Powiem Wam, że to, że się bałam, że tutaj nie będziemy się mieścić, że się będziemy o siebie obijać, naprawdę nie sprawdziło się te moje obawy. Jest na tyle miejsca, że naprawdę siedzimy tutaj w szóstkę, biega pies, biegają dzieci przecież również. Inka wszędzie rzuca swoje kapciuszki, my się krzątamy, podajemy coś do stołu, rodzice się krzątają i naprawdę nie wpadamy na siebie. Kuchnia jest duża, jest tutaj na tyle miejsca, że sobie nie zawadzamy i no nie, nie ma też potrzeby, żeby to koniecznie wyjeżdżało, żeby coś poszerzać, bo jest okej. Dalej mamy taką część roboczą, tutaj wszystko, no wiecie, krojenie chleba, warzyw, przygotowywanie i tak dalej, deseczki, jakaś podręczna sól, pieprz, bla, bla, bla. No i fajna ta, zna-, znaleźliśmy miejsce wreszcie na, ja to nazywam głupia kura. Głupia kura tu zamieszkała pod kinkietem, jest świetnie oświetlona, ja uważam, że super pasuje. To wygrzebałam kiedyś na jakiejś instagramowej grupie ze starociami i no, pod koniec, jak mieszkaliśmy na Skwierzy, na, we Wrocławiu i wiedziałam, że ona gdzieś znajdzie swoje miejsce i znalazła. Zlew, no bardzo mi się podoba, jest duży, ceramiczny, taki bym sobie, myślę, wybrała. Gdybym miała wybierać sama, to pewnie właśnie taki, bo zawsze chciałam mieć taki ceramiczny zlew. Tutaj poprzednia właścicielka zostawiła takie ceramiczne naczynka na sól czy na pieprz, są, są dwa. Nie wiem, Szymona mama mówi, że w jednym to może była woda święcona, nie wiem. W każdym razie sobie wiszą. No i oczywiście fajny myk. Można sobie, wprawdzie jest zmywarka, słuchajcie, no ale zawsze coś tam w rękach też się myje, czy się płucze warzywa. No i jest też to, o czym zawsze, zawsze chyba każda kobieta marzy, że podczas właśnie zmywania czy pracy przy zlewie jest widok na ogród i to bardzo ładny widok, bo tutaj jest widok na taras, na część oranżerii, która właśnie przylega do kuchni. Do oranżerii się wychodzi w ogóle przez kuchnię, zaraz to zobaczycie. No i dalej jest ta ładna ścieżka z kamyczków, są róże, No i to jest, tak jak Wam mówiłam, właśnie taki półwysep z kuchnią indukcyjną. Szymon jest nieco niepocieszony, <laughs> że, że nie ma gazu, ale myślimy już o zrobieniu kuchni gazowej takiej letniej, bo wiecie, wok, wok musi być. Ja też bardzo tęsknię za daniami z woka. W każdym razie no tutaj można sobie też coś tu przyszykować, tutaj ugotować. Tu jeszcze mój ukochany KitchenAid i toster, czyli taka przestrzeń, że można właśnie ciacho zrobić, tosty i jest wygodnie. Z drugiej strony też można operować przy tej kuchence i przy KitchenAidzie. To jest świetne, bo tu sobie ktoś może coś robić, a ja mogę tam sobie walić ciasto i tam nim ten, operować przy tym KitchenAidzie. Z dwóch stron jest dojście, to jest bardzo praktyczne, a jeszcze od tamtej strony pod, pod indukcją jest duża szafka, taka wiecie, wysuwana, jeżdżąca narożna z, z garnkami i patelniami, więc naprawdę jest to nieźle pomyślane i jest tutaj wygodnie. No i zwróćcie uwagę na lampę. Zamówiliśmy trzy takie szklane lampy z Loberona, bardzo nam się spodobały i faktycznie wyglądają super fajnie. Jedną jeszcze dzisiaj przyjdzie elektryk, bo jest coś tam z kostką <laughs> nie tak, ale dwie już wiszą, będą trzy, dwie nad stołem, tak klasycznie i jedna nad tutaj kuchnią, żeby było jasno, bo ja bardzo lubię mieć jasno, jak gotuję. Nie wyobrażam sobie po ciemku gotować, muszę mieć dużo, dużo światła, to zawsze o to cisnę, że musi być jasno w kuchni. No i tutaj jeszcze nasza szafeczka też z Wrocławia przyjechała, z naszej kamienicy. Ona jest tak na razie jeszcze bardzo roboczo zagospodarowana, bo nic w niej nie ma, tylko jakieś pierdółki, ozdóbki, które nie mieliśmy pomysłu jeszcze, gdzie je postawić. Na górze kolekcja też naszych mleczników, trochę z mojej mamy, trochę, znaczy Szymona mamy, już sobie przywłaszczyłam, no moja też poniekąd, trochę moich. Może tutaj będą w tej szafeczce na przykład przyprawy, zobaczymy, albo jakieś oliwy ładne. Tutaj wiecie, no, no, no mieszkamy tu trzy tygodnie. Na razie jest tak, że, że mamy, mieliśmy pewną pulę dekoracji, no i po prostu gdzieś je na razie postawiliśmy w mniej lub bardziej przypadkowych miejscach. To będzie sobie wszystko jeszcze wędrować i szukać swojego docelowego domku. No i właśnie za tym półwyspem jest wyjście na oranżerię. Także fantastycznie, bo myślę, że na pewno wiosną, latem będziemy tam też jadać bardzo często, więc jest bliska droga. Na tą chwilę tam jakoś bardzo nie grzejemy, no bo jeszcze tam nie siedzimy, bo tak naprawdę szczerze Wam powiem, że nie ma na to jeszcze czasu.
No i tutaj zamieszkał filodendron. Uważam, że bardzo ładnie tutaj wygląda i ma tutaj całkiem jasne stanowisko. Na razie widzę, że jest bardzo zadowolony. Chciałam Wam też zwrócić uwagę na kafle, jakie tutaj są piękne. One są właśnie, tak jak dużo rzeczy w tym domu, w stylu takim prowansalskim, śródziemnomorskim. Są absolutnie piękne, pięknie położone w taki trochę wzorek, mozaikę. Bardzo lubię te kafle, szalenie mi się podobają. No i tutaj dalej przechodzimy do kredensów. Słuchajcie, z kredensami była śmieszna akcja, bo tutaj miały zostać kredensy tutejsze, które tu były. Ostatecznie okazało się, że nie zostają i dowiedzieliśmy się o tym dosyć późno, więc tak naprawdę miałam trzy dni, jak już tutaj byłam, żeby, żeby coś ogarnąć, tak? Bo miałam wizję, że będziemy wszyscy w szóstkę tutaj jeść z, z, z naczyń w kartonach, <laughs> więc no trochę nie było opcji, żeby szukać czegoś, jakiegoś ładnego, dekoracyjnego kredensu, zwłaszcza że bardzo chcieliśmy, żeby tutaj były dwa, bo tu idealnie się mieszczą dwa kredensy, tak też było oryginalnie. One były tutaj takie ładne, fajne, stare, więc kupiliśmy na razie na szybko coś, co chyba każdy kupuje na <laughs> szybko i na, na razie i, nie, i jak potrzebuje budżetowo, to jest, słuchajcie, Billy. Nie jestem zadowolona z tego efektu i myślę, że docelowo będziemy tutaj te kredensy wymieniać, ale to, słuchajcie, na kiedyś, nie wszystko naraz. Planujemy tutaj mieszkać wiele, wiele lat, więc z czasem, zwłaszcza że no, tak jak mówię, tutaj się mieszczą dwa kredensy i uważam, że to bardzo dobrze wygląda, więc myślę, że nie będzie łatwo znaleźć dwóch takich samych, albo przynajmniej podobnych, które bo można jakoś tam pomalować, żeby wyglądały spójnie. Więc na razie jest sobie Billy. Też nie jest tak, że jakoś mi to bardzo przeszkadza, ja w ogóle tutaj na nic nie marudzę, wszystko mi się podoba. No i na, na, w jednym Billim zamieszkało szkło, a na dole takie jakieś mniej dekoracyjne rzeczy jak garnki, jakieś tam miski i tak dalej. A w drugim Billim zamieszkał Bolesławiec i inne moje em, naczynia w kolorze biało-niebieskim. Ponieważ kuchnia jest... W ogóle śmieszne jest to, że ta kuchnia nie jest biała, tylko ona jest na szaro pomalowana, a zauważyłam to dopiero chyba po półtora tygodniu. Byłam pewna, że ona jest biała, ale jak się zaczęłam przyglądać, ona jest taka, to jest taki bardzo jaśniutki szary. Ale no generalnie nastrój jest tutaj taki biały, biały z drewnem, więc y, przywędrowały tutaj biało-niebieskie naczynia. No i na górze jeszcze jest wystawka dzbanków, ponieważ Billy jest wąski, to te dzbanki się nie mieściły, więc poszły na razie na górę. Roboczo filodendrony pnące, myślę, że one tutaj nie będą, ale zobaczymy jeszcze. W każdym razie, no i tak nie wygląda to źle, bo, bo, bo ta, te naczynia są takie dekoracyjne, ale myślę, że docelowo kiedyś tam sobie to wymienimy.
No i doszliśmy do królestwa Szymona, czyli tutaj mieszka pan Ekspres, pani Kawa i same dobre rzeczy, które tutaj no, wszyscy czekamy, kiedy Szymon znajdzie chwilę, żeby nam zrobić pyszną kawę. E, tutaj e, jest nasza konsolka, która też przyjechała z Wrocławia i powiem Wam, że od razu wiedziałam, że ona tu będzie stała. Szymon tak mówił, nie, za duża, nie, coś tam. Baliśmy się, że tutaj trochę będzie za wąskie przejście, ale nie, ja wiedziałam, że ona tu będzie i ona faktycznie tu super pasuje. I wprowadziliśmy do kuchni dodatkowy kolor, który moim zdaniem pasuje, bo jest powtórzony trzykrotnie. Jest konsolka, jest w takim właśnie seledynowo-zielonkawym kolorze, ta szafeczka nad KitchenAidem, którą Wam pokazywałam. I jeszcze zamówiliśmy sobie kosz na śmieci też z, z Loberona, taki bardzo rustykalny, z kogutem, bo no bo jak Prowansja, jak wiejska kuchnia, no to niech będzie kogut, no jak bez koguta, zwłaszcza że tutaj, słuchajcie, kogut od sąsiadów drze się od rana do wieczora, więc ja to bardzo lubię, nie narzekam, absolutnie, uwielbiam tego koguta, ale no kogut musiał być w takiej kuchni, uważam, więc jest. Dlatego też tak kolorystycznie to pasuje. Najpierw miałam, dostałam od męża polecenie, żeby przemalować tą konsolę, ale wydaje mi się, że tak zostanie, no bo właśnie ten kolor jest powtórzony i, i nie jest tak, że się gryzie. No i tutaj jest też fajna rzecz, takie okienko, które wychodzi na spiżarkę. Spiżarkę zaraz Wam pokażę. No i zegar Szymona dziadka tutaj sobie stoi, już nie działa niestety, ale dekoruje. Myślę, że mu też miło jest na niego sobie spoglądać, jak te pyszne kawy nam robi. No i tutaj jest kolejna rzecz, którą ten dom spełnia wszystkie moje sny i marzenia. Spiżarka. Spiżarka, słuchajcie, z piękn- za pięknymi starymi drzwiami, ze światłem, duża yy, i dzięki której mogę wszystkie takie mniej dekoracyjne rzeczy, jak jakiś zapas, no wiecie, to co w każdym domu, ryż, kasza, makaron, ziemniory, yy, jakieś ręczniki papierowe, worki na śmieci, to wszystko, co nie jest jakieś szczególnie e, ładne, e, można sobie tam pochować. I no mieć jakieś tam jeszcze konserwy, puszki. To jest właśnie kolejna rzecz, która tutaj pozwala, żeby ta kuchnia była taka, wiecie, instagramowa, ładna, czyściutka. Muszę powiedzieć, że wszyscy się starają i naprawdę pilnujemy się, że nawet naczynia wędrują prosto do zmywarki, a nie do zlewu i jak się zbierze góra, to do zmywarki, tylko wszyscy się starają. Jest po każdym posiłku wszystko sprzątane, wycierane i jest cały czas ładnie. Jak tutaj przygotowywaliśmy się do filmu, naprawdę zabraliśmy dosłownie ładowarkę od telefonu i garnek z zupą i nie musieliśmy nic tutaj sprzątać, bo jest cały czas ładnie właśnie przez to, że te rzeczy też takie gospodarcze bardziej mogły wyjechać do spiżarki.
No i też ja się bałam najpierw, że wiecie, no ja wzięłam rzeczy swoje kuchenne i mama też wzięła trochę rzeczy swoich kuchennych. I ja się bałam, że te wszystkie garnki, szpachelki, chochelki, że nam się to wszystko nie pomieści tutaj, przyprawy. Ale właśnie dzięki spiżarce daliśmy radę. Spiżarka jest urządzona na razie w taki sposób gospodarczy. Być może z czasem urządzę ją instagramowo. Nie wiem, zobaczymy. Pewnie tak. Znając mnie, to jak skończę tutaj z tą przestrzenią, to już mi się zacznie nudzić i zabiorę się za spiżarkę. Pokażę Wam, ale tak jak mówię, na razie jest tak gospodarczo bardziej niż jakoś pięknie. Niewątpliwie najpiękniejszy jest kredens. On mi się w ogóle bardzo podoba. Też się zastanawiam, czy go kiedyś jakoś jeszcze trochę nie odrestaurować i gdzieś na salony nie wywalić. Zobaczymy. Ale z drugiej strony on się tu fajnie sprawdza, bo on jest bardzo pojemny, bo tutaj mamy jakieś wszystkie przyprawy, takie rzeczy, tutaj herbatki, tu wszystkie zapas worków na śmieci, baterii i takich, wiecie, typowo gospodarczych rzeczy. I na dole jeszcze jakieś takie większe przybory kuchenne typu jakieś miski, dzieże, makutry, maszynki do mięsa, ten cały gabaryt, suszarki do grzybów i mnóstwo słojów do kiszenia. No i tutaj to, to są współczesne regały z Ikei. To, co Szymon Wam wrzucałam na relacji na Instagramie, że Szymon tak pracowicie skręca mebel po meblu, no to właśnie tutaj, to, to też jest Billy, to jest, nie pamiętam jak to się nazywa, ale to jest całkiem, całkiem przyzwoity mebel, taki właśnie do spiżarki. Mamy też takie w garderobie, bo tu jest drewno, jest no, z, z białą płytą pilśniową. Jakoś tak na salon może bym tego nie wzięła, ale właśnie do garderoby czy do spiżarki po oczach nie bije, jest ok. No i tu mamy taką część spożywczą bardziej właśnie, jakieś tam mąki, ryże, konserwy, jaja. Tu jest dosyć chłodniej w tej spiżarce, no bo tutaj nie ma kaloryfera i bardzo dobrze, no bo właśnie możemy sobie jajka tutaj trzymać, czy ziemniaki, cebulę, one się tak szybko, wiecie, nie, nic się złego z nimi nie dzieje przez to, że są w chłodzie. Na dole mamy zapas obrusów i ściereczek. No i tutaj jest taka szafeczka, tą bym chciała dopracować albo może docelowo zamienić na jakąś ładną, starą, bo to wiecie, że to jest moje marzenie, żeby mieć wszystko w ładnych słoikach. Więc tu jestem tak zadowolona połowicznie, bo jest koncepcja, jest dużo słoików, ale nie wygląda to jakoś pięknie, to na pewno będę chciała poprzerabiać. Tutaj wszelkie jakieś grochy, słoneczniki, siemię lniane, płatki dla dzieci, mąki, wszystkie takie rzeczy, których się używa. I tutaj jest stół, przy którym jadamy posiłki. Oczywiście też tak, wiecie, zastanawialiśmy się, czy może będziemy jadać przy tym wielkim stole, Ale wiadomo, nikomu się nie chce tego nosić tak na co dzień przy tych trzech posiłkach dziennie, więc wszystko jemy tutaj, bo jest pod samą lodówką, e, łatwo, szybko można wszystko wyjąć, a stół jest na tyle duży, że naprawdę się tutaj w sześć osób bez problemu mieścimy, więc e, jak na razie przy dużym stole bardziej odchodzą jakieś gry i takie inne rzeczy. Pewnie jak przyjadą pierwsi goście, no to tam będziemy się stołować, żeby było, wiecie, bardziej elegancko, mościcki, te sprawy, ale takie codzienne posiłki są tutaj. No i tak jak Wam mówiłam, to jest powtórzona szklana lampa, ta sama, która jest nad półwyspem. Będzie jeszcze i druga, dzisiaj ma przyjść elektryk, więc mam nadzieję, że już to ogarnie. No i tutaj jeszcze jest parapet, na którym obecnie mamy w koszach owoce i warzywa. Nie wiem, czy to tak będzie docelowo, na razie tak jest i jest ok, jest łatwo, wszystko pod ręką. No i tutaj znowu ładny widok na mój ukochany modrzew. Ten modrzew już jest moim ulubionym oficjalnie drzewem w ogrodzie i zauważyłam, że nawet siadam przy stole w ten sposób podświadomie. Dopiero potem się zaczęłam nad tym zastanawiać, żeby patrzeć na modrzew. Już zrzucił igły, ale i tak jest piękny, więc widok jest tutaj znów ładny, jest modrzew, jest też ta stara studnia, krzak aronii i perukowiec, także bardzo malowniczo się tutaj jada. Zresztą naprawdę powiem Wam szczerze, że tutaj z żadnego okna nie jest brzydki widok. <laughs> Wszystkie, wszystkie widoki są przepiękne. No i ostatnia, ostatnia część kuchni, no to wiadomo, lodówka, piekarnik i mikrofalówka. Tutaj jest taka zabudowa na to stworzona. Nie jestem jej jakimś największym fanem, ale i tak na żywo podoba mi się bardziej niż jak gdzieś tam na zdjęciach oglądałam i o niej myślałam. Ale nie wiem, może kiedyś tu będziemy coś przerabiać. Na razie jest w ten sposób. No z plusów to na pewno fajne jest to, że jest piekarnik wysoko. To niby spierdoła, ale powiem Wam, że o wiele jakoś chętniej i wygodniej się piecze, jak on jest na linii ręki, niż jak tak tradycyjnie, jak jest zazwyczaj w kuchniach, że jest na dole i trzeba się schylać. Łatwiej się go czyści, łatwiej się jakoś to wszystkie... Ja naprawdę sporo piekę tych chlebów, bułek, ciast, więc łatwiej się tutaj to wyjmuje i tym operuje. No i, i chyba tutaj są wszystkie, wiecie, najważniejsza rzecz, najważniejsza rzecz, harmonogram wywozu śmieci, <laughs> więc to musi tutaj być przypięte i nerwowo sprawdzamy często, kiedy te śmieci, żeby się nie pomylić, ale dzisiaj zabrali, udało nam się. Byliśmy tacy z Szymonem szczęśliwi, wzięli śmieci, jest. E, dobra, słuchajcie, w ten sposób ta kuchnia wygląda. No jeszcze ma oczywiście piękne, stare drzwi.
<clears throat> No, ja jestem bardzo zadowolona. Kuchnia mi się szalenie podoba. Jest naprawdę, jak, jak praktycznie wszystko w tym domu jest dokładnie taka, jak sobie wymarzyłam. Myślę, że byłoby mi bardzo trudno zaprojektować ją lepiej i cieszę się, że, że już <laughs> nie, nie musiałam w sumie tego robić. Jak dzisiaj mówiłam do Szymona, że słuchaj, jak to się dobrze stało, że się nie budujemy, że nie musimy teraz wybierać kafelków i fug, tylko mamy, no i to jeszcze mamy takie idealnie w nasz gust. Ja myślę, że jakbym miała zaprojektować kuchnię marzeń, to ona by wyglądała właśnie tak. Ja jestem szalenie zadowolona. Jedyne moje obawy były takie, estetycznych nie było żadnych. Obawy były właśnie takie, czy nie będzie nam tu ciasno w tyle osób i czy będzie się wygodnie gotowało, i okazuje się, że tak. Więc no jak dla mnie super sztos. Dajcie znaka w komentarzu, czy też Wam się podobało u nas w kuchni. No i co? I dzięki. Widzimy się następnym razem. Do zobaczyska.